W dzisiejszym agroprzeglądzie wzrost cen mleka na światowych rynkach, rynek jaj pod znakiem zapytania, a na koniec wyniki naborów wniosków o odszkodowania spowodowane powodzią lub suszą. Koniec 2024 i początek 2025 roku przyniosły umiarkowane odbicie produkcji na światowym rynku mleka. Wzrosły dostawy w Unii Europejskiej w czwartym kwartale 2024 roku o 0,7%. Eksport produktów mlecznych z Polski nadal rośnie, choć silny złoty ogranicza konkurencyjność polskich dostawców. Analitycy z Centrum Analiz Banku Polskiego prognozują, że zagrożenie dla unijnego sektora mleczarskiego stwarza pryszczyca, która w przypadku dalszego rozprzestrzeniania się i ewentualnego przeniesienia do Polski może wywołać ograniczenia w międzynarodowym handlu, co jest ważne w przypadku sporej ekspozycji niektórych produktów mlecznych w sprzedaży na rynki pozaunijne. W lutym 2025 roku przeciętna cena skupu mleka w Polsce była wyższa o 11%, wpisując się w zmiany na światowym rynku. Krajowy sektor produkcji jaj zmaga się z poważnym problemem grypy ptaków, który istotnie przyczynia się do ograniczeń w produkcji. Według danych Głównego Inspektoratu Weterynarii od początku października 2024 roku do 1 kwietnia 2025 roku stwierdzono w Polsce 16 ognisk grypy ptaków w stadach komercyjnych kurniosek, w których znajdowało się ponad 4 milionów ptaków. Stanowi to duży udział krajowego pogłowia, które wynosi około 49 milionów sztuk. Dodatkowo zmienia się struktura chowu kurniosek w Polsce. Coraz więcej producentów rezygnuje z systemu klatkowego na rzecz innych systemów chowu, co ma wpływ na koszty produkcji i ostatecznie ceny jaj. Według analityków Agronawigatora Banku Polskiego Polska jest istotnym graczem w zakresie produkcji i eksportu jaj w Unii Europejskiej. Stąd też krajowe ograniczenia oddziałują na cały unijny sektor. Problem grypy ptaków dotyczy również Węgier czy też Włoch. Eksperci prognozują, że kolejne miesiące przyniosą dalszy wzrost rocznej dynamiki ceny jaj. Natomiast skala podwyżek może zależeć w dużej mierze od kształtowania się sytuacji związanej z grypą ptaków. Dodatkowym czynnikiem, który będzie oddziaływał na wzrosty cen, są rosnące koszty pasz, prac i zużycia energii. Od 4 do 16 kwietnia bieżącego roku Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa prowadziła 7 naborów związanych z ubiegłorocznymi klęskami. 4 z nich były skierowane do poszkodowanych w wyniku powodzi. 3 dotyczyły rolników, w których gospodarstwach straty spowodowała susza. Blisko 250 milionów złotych pomocy dla poszkodowanych w wyniku ubiegłorocznej powodzi.
O wsparcie mogli się ubiegać producenci rolni, którzy ponieśli straty w uprawach pasz dla zwierząt gospodarskich, budynkach lub budowlach gospodarskich, maszynach, urządzeniach oraz wyposażeniu służących do produkcji rolnej oraz zwierzętach gospodarskich. Aż 350 milionów złotych na wsparcie za straty po suszy. Najpopularniejsze z działań pomocowych było wsparcie w ramach niego ARiMR otrzymała 52,2 tysiąca wniosków. Dotyczyło rodzin rolniczych i rolników niepozostających w związku małżeńskim, których w gospodarstwach szkody spowodowane w 2024 roku przez suszę wyniosły co najmniej 15% średniej rocznej produkcji roślinnej i spowodowały obniżenie dochodu o co najmniej 6,4 tysiąca złotych. Łącznie złożono 63,9 tysiąca wniosków o pomoc suszową i ponad 1000 o wsparcie po powodzi.